Oh, come on!
Siemanko, z tej strony Xavi, witam was w kolejnym odcinku z gry LEGO Batman 2 DC Super Heroes. Zanim zaczniemy kolejną misję, do której się udamy tam w stronę tego stalowego potwora, który jest tam w tle, nad miastem. Jedna ważna informacja. Do 22 czerwca nie będzie mnie w domu. Wyjeżdżam, więc będzie mała przerwa, jeśli chodzi o działalność mojego kanału. Co oznacza, że kolejny filmik ukaże się dopiero 24 czerwca i będzie to bodajże czwarty odcinek z Tomb Raidera. Tak, dobrze mówię, tutaj musiałem zerknąć, żeby sobie dokładnie przypomnieć. No i to co? To koniec informacji, lecimy dalej.
In its hour of need, Gotham looks to Batman. As supervillains run amok, it's time for our very own superhero to save the day. And yet the Caped Crusader is nowhere to be seen. Batman, if you're listening, this is a bad time for a vacation. Gotham City needs you. We've got creeps on every corner. Clayface, Two-Face, all these dudes with weird faces. They're out and they're causing trouble, and we need you to stop them. Come on, get back here!
To jest coraz gorzej. Z tego co widać.
I thought I took care of him.
If I had a dollar for every time I said that.
Cóż to za balony? Aha. Już chyba wiem. Dobra. Chyba czas na...
Dobra, Superman. Dobra, jeszcze jedno. No kurczę. Naprawdę. No przynajmniej trochę skrzynek już mamy. Czy nie skrzynek właściwie? Są kanistry. Dobra. No chodźcie tu jeden z drugim. Ja wam pokażę. Dobra. Co ja mam rozwalić? Rakiety pewnie. No i dobra. Dobra. No weź to złóż. Dziękuję. Już 6 przyleciało. Dobra, chodź tu. Nie toperku. Dobra, mamy strój. Ajż, kurde, no. To nie było miłe.
Dobra, jeszcze jeden silnik został. Te głupie Lexboty, no. Jak ich nie lubię. I kolejny przyszedł, ale gdzie on jest, no? Weź wejdź, gościu, proszę. Dobra. Dobra, Superman. Jeszcze tylko ciągniemy. I gotowe. Voila.
Keep flying. I'll deal with this.
Siema, Lex. No to było chamskie.
Lex, we're losing altitude!
You all right?
Yeah. Being that close to the kryptonite weakened me. I don't think I can fly yet.
I guess we can get there some other way.
Ale krótki odcinek. Ja cię kręcę. Bardzo krótki. Nawet nie wiem, ile nagrywałem. Bo nie włączyłem stopera. To co? Kończymy? Tak, chyba kończymy. W sumie, jak każdy odcinek to miała być osobna misja, to czemu nie?
No ale przynajmniej wreszcie jakaś misja, w której zdobyłem obywatela w opałach i tak dużo kanistrów. No to co, w sumie kończę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten kolejny odcinek. Pamiętajcie o tym, że wyjeżdżam. Kolejny filmik już w poniedziałek za tydzień. Dokładnie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hejos!